I cześć, siema! Po takim długim wstępie witam was, McPatryk1995. Tak jak możecie zauważyć, jest Fable The Lost Chapters, czyli Fable, zapomniane opowieści. Stwórzmy sobie nowy profil. Nazwijmy go MC Patryk God. Nie, dobra. No, nie działa, dobra, to nazwijmy Patryczek. O. Zastosuj. Aha, teraz muszę wszystko wyciszać, tak? Pięknie. Muzykę prawie na sam dół. Efekty trochę więcej, dialogi. O, tak. Tak powinno być, myślę, że w miarę jak jest. A i teraz tak wiem, zupełnie bez przygotowania dobrze jest wszystko tutaj. Fable, co to jest Fable? To jest gra studia Lionhead Studios, wydana przez Microsoft Game Studios, a w Polsce przez CD Projekt w 2006 roku. Jest to RPG akcji TPP Fantasy. Już kiedyś to nagrywałem, ale nie w HD i z kiepskim komentarzem, więc chciałbym to naprawić. Zacznijmy nową grę. Och! Jedzenie, jedzenie w kilka sekund przywróci twoje zdrowie. Niektóre rzeczy są bardziej pożywne od innych, a niektóre potrawy mogą być niezdrowe na dłuższą metę. Nie zapomnij kontrolować swojej wagi. Pamiętaj, jesteś tym, co zjadasz. Uuu. Spsuło się? Okej. Coś się przycięło.
Deep in the forest of Albion lay the small town of Oakvale, unchanged by time and untouched by the sword. Here lived a boy and his family, a boy dreaming of greatness, of one day being a hero.
Sometimes he imagined himself as a noble knight or a powerful wizard. And other times he dreamt he'd be an evil warrior. But in all his dreams of greatness, he could not possibly imagine the power of the destiny that lay before him.
Okej.
Come on, wake up.
Nie, będę spał.
Daydreaming again, were you? Just like your mother, mind always wandering. Well, let it wander off to find your sister, will you? She's out playing by the Barrowfields gate. Remember, you haven't given her a birthday present yet. Don't tell me you forgot to get her one. Well, I'm not bailing you out this time, son. I tell you what, I'll give you a gold piece for each good deed you do around Oakvale. That should be enough to buy her a present. Now, get moving and stay out of trouble.
Wpadnę w kłopoty, jak zawsze. Tak, jesteśmy już w grze, to jesteśmy my, to jest tatusiek. Ja będę biegał wokół ciebie jak... Dobra, tu i tak nic nie ma w sumie. Nie ma po co wchodzić. Te zielone postacie to chyba osoby, u których możemy wykonać zadanie jakieś. Czy może porozmawiać?
I've lost Rosie. I left her and I can't remember where.
Okej.
Her stuffing needs changing today and I can't find her. Please help. She's a lovely little furry bear with a blue patch on her back.
Okej, musimy... Tak, tu ten gościu jest handlarzem, który może nam dać pieniążki, to znaczy możemy u niego kupić ten cały
Mind how you go, kid.
Honestly, where's that good-for-nothing? Where's that filthy layabout husband of mine?
prezent. Ja rączki mam tutaj.
With some woman, I don't doubt.
Ja nic nie wiedziałem.
I run his house, bring up his children, and what do I get in return? Nothing. If you find him, let me know, won't you?
Ale no dobra, nie będę tu wygłaszał swoich moralnych
Oh,
tych poglądów.
oh, oh, thank goodness.
No.
Listen, lad, could you do me a favour? I've got to answer a call of nature.
5 złotych.
Oh, stay here and watch this stock for me. There's a good lad. Just stand between those two stacks and don't move. I'll put a good word in for you when I get back. Right, won't be long.
No to do nas ten dzieciak zagada.
My cousin says that the barrels in these warehouses might have stuff in them.
No.
Quick, while he's away, smash his barrels up and see what's inside. Unless you're too scared. Unless you're just a big blubbing girl.
Tak jest, jestem małą beksą.
Come on, let's go and break stuff.
Tak. I napiszcie mi też, w tej grze właśnie jak było na początku mowa, można być albo dobrym wojownikiem, albo tym złym.
You're just gonna stand there like a lemon. And being good is so boring. Wouldn't you prefer to be smashing things?
Właśnie, i napiszcie mi czy, bo na pewno będę grał wojownikiem, nie magiem, bo magii nie ogarnę.
Come on, there's still time before he gets back.
Tak więc napiszcie mi,
Oh, you're no fun at all.
czy mam grać po stronie zła, czy dobra w komentarzach. Nie będę grał tak za bardzo dłużej, dopóki mi nie napiszecie, czy mam być
Fine, have your stupid good deed then.
tym dobrym, czy tym złym. No. Mi to tam wszystko jedno w sumie. Grafika, no może... O.
Excellent, thanks, lad. You've done me a big favour. I'll let your dad know what a splendid watchman you made.
Jezu, a tamtego zestanowało. Patrzcie go. No. I zapomniałem, co chciałem mówić. A, tam.
You stupid little idiot.
Get him off me! Please help! He goes around the town beating up anyone smaller than him. But you look strong. I bet you could scare him off for good.
Dobra, porozmawiajmy z nim.
What do you want? I'm just dealing with this brat. He was irritating me, playing with my sister and her stupid teddy bear. Now he won't give it to me, just 'cause I said I'd rip its stupid head off. I told him if he doesn't do what I say, I'm gonna make his life a misery. Ah! Ow! What are you doing?
No i ma, dostałeś po mordzie.
I'm sorry, I'll leave him alone. Just please don't hit me again.
Będę cię bił, ciulu. Tak, jestem
Thank you. You stopped him good. Thank you. Here, I'll let you look after Rosie.
złą istotą.
She'll be safe with you.
Pluszowy miś. Okej. A teraz czekajcie, gdzie to było? Dobra, jak po drodze spotkamy tę dziewczynkę.
What a darling.
Okej, dobra. Ja już ogarniam, już tu wszystko czaję. Ja wiem, co się święci, ja wiem, jak w to grać. No. Cześć, skarbie.
What? I was just, I've never even met this woman.
No, a się z nim lizałeś.
Who is she? Look, Sonny, keep your mouth shut about this, right?
Ci się powinno jajca urwać.
My wife's at home with our little ones and I'm supposed to be working. But a man should be entitled to do what he likes, don't you think?
Nie. Nope.
Tell you what, if you keep this little secret, I'll give you a gold piece.
Powiem ci tak.
Nie wezmę łapówki.
Just don't tell my wife. I can't let her find out about this.
Napiszę o tym do gazety. Nie, to nie, zdrada to jest jednak najgorsze, co może być, co może zrobić facet.
Don't worry about my wife. I left her.
Tak, i Patryk to...
Many lovely things.
Gdzie jest ten dzieciak? Cześć.
Where's that filthy layabout husband of mine?
Dobra.
<laughs> With some woman I run his house. If you find him, let...
Powiedz.
You have? Right. I'm gonna turn him into Balverine food.
Wolverine.
Thank you, young sir, for telling me.
Myślałem, że werewolf to jest wilkołak. No i bo ja chcę biegnąć za tobą.
Wait till I get my hands on that pig!
Trade goods.
To piękne. Zawsze lubiłem za nią biegać. Ten się będę bić.
I can't stop thinking.
You filthy swine! I ought to chop them right off!
A ja ty gdzie uciekasz?
Don't anymore!
Nie no, nie lubi ze mną rozmawiać.
My mother was right about you!
Dobra, gdzie jest ten dzieciak? Tego misia chcę mu oddać.
Ah, you're a good fellow.
Nie dam ci misia. Gdzie jest ten dzieciak do cholery? To jest ten, tu była. A kopnę se kurczaka. O, tu jest. No.
<gasps> You found Rosie!
Rosie.
Thank you so much. Come on, Rosie, let's change your stuffing.
Okej. No, czyli już wykonaliśmy wszystkie dostępne zadania w tym. Znaczy te mini takie, znaczy może nie mini, bo to są powiązane z fabułą. Znaczy powiązane z tym zadaniem, o.
Takes after his father.
Więc teraz możemy iść do tatuśka, on da nam pieniążki. Dawaj hajs, ojciec.
Well done, lad. Here's your reward for those good deeds. Well, I think you may have enough there, son. Have you spoken to the trader?
Tak, teraz możemy iść kupić prezencik. W ogóle to pierwsze to jest takie przyjemny początek, zapowiedź fabuły.
Hello, lad. I'm a trader.
Fajne masz wąsy.
I wander the world buying and selling wares, especially to fine folk like your good self.
Też chcę takie wąsy.
Some little girl I saw said you have a sister, and it's her birthday. And it seems you haven't got her a present yet. It just so happens that I have a rather nice box of sweets here.
Plotki się rozsiewają to szybciej niż w kościele.
Guaranteed to put a smile on any sister's face. For only...
Dobra.
Young sir, they are yours. Wish your sister a happy birthday from me now, won't you?
Czekoladki. Okej, dobra, to idziemy do siostrzyczki.
Get your miscellaneous items here.
Cześć, mogę cię Nie, to te. Tak, gliniarz!
Hehe. Jak tu się to skradać? Dobra. Jednak caps locka, no. Bo ja albo wiedziałem i zapomniałem, albo nie wiedziałem. Jest też taka opcja. Cześć, Jora.
Hello, little brother.
Yo!
I hope you haven't forgotten what day it is, like you did last year.
Tylko już zapomniałem niestety.
I'm sorry if I woke you up last night.
A, ściągaj spodnie. <laughs> Boże się.
It was another of those dreams. I was standing in this field when something happened, but I can't remember what. Never mind that, though. I'm still waiting for my